Dzień dobry Państwu, Michał Kowalski, radca prawny. Witam w kolejnym wideo o podsumowaniu nowości portalu oświatowego. W zeszłym tygodniu poświęciliśmy bardzo wiele publikacji, bardzo wiele czasu dodatkowym zajęciom specjalistycznym. To są specjalne zajęcia z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej, które mają być organizowane w szkołach od marca do grudnia z dodatkowych środków specjalnie do tego celu przeznaczonych. Takie zajęcia mają być organizowane w szkołach publicznych i niepublicznych i będą to zajęcia korekcyjno-kompensacyjne, logopedyczne, rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne i inne zajęcia terapeutyczne. Poświęciliśmy temu zagadnieniu temat tygodnia. Wyjaśniamy przede wszystkim, kto może takie zajęcia prowadzić. Takie zajęcia, to tak żeby wyjaśnić, takie zajęcia są realizowane w ramach potrzeb, które zostaną stwierdzone w szkole. To również dotyczy tych dodatkowych zajęć specjalistycznych, no ale nie może ich realizować dowolny nauczyciel. To musi być nauczyciel z kwalifikacjami. W temacie tygodnia wyjaśniamy dokładnie, kto może takie zajęcia prowadzić, poszczególne zajęcia z tych, które wymieniłem. Ale to nie wszystko, bo w innej publikacji wskazujemy, jak te zajęcia przydzielać, jak rozliczać. Bo tu mamy, proszę Państwa, pewną kontrowersję, na którą już zwracają uwagę eksperci. Z jednej strony tych zajęć się nie ujmuje w arkuszu organizacyjnym. Nie są ujmowane w systemie informacji oświatowej. Z drugiej, żaden przepis nie, nie sugeruje, że one mogą być bezpłatne, że mogą być traktowane jako realizacja statutowych zadań szkoły. W mojej ocenie te zajęcia są płatne jako godziny ponadwymiarowe albo jako zwiększenie etatu, mimo tego, że nie ujmuje się ich w arkuszu. To, czy się coś ujmuje w arkuszu, czy nie, w mojej ocenie nie powinno przesądzać o płatności i o kwalifikacji danych godzin w kwestii kadrowo-płacowej. I o tym też piszemy w portalu oświatowym. Więcej o dodatkowych zajęciach specjalistycznych, wyjaśnienia resortu edukacji i nauki na ten temat. Tutaj też zachęcam do zajrzenia do tych wyjaśnień. One dotyczą przede wszystkim kwestii organizacyjnych. I jeszcze kolejna sprawa. Organizacja zajęć specjalistycznych, czy ona zależy od liczby uczniów? Tutaj też pewne wyjaśnienie e, znajdziemy. Ale to nie wszystko. Nowością e, dotyczącą również oświaty są zmiany w kwarantannie i izolacji. Chodzi o brak kwarantanny po bliskim kontakcie. To może ograniczyć przypadki kwarantanny w szkołach. I to dotyczy również osób, które w dniu dziesiątego lutego już przebywały na kwarantannie. Dla przykładu, jeśli jeden z uczniów zachoruje na COVID, to nie będzie to wiązało się z kwarantanną dla nauczyciela, który prowadził z nim lekcję, jak również dla pozostałych uczniów klasy, którzy mieli styczność z tym chorym dzieckiem. Jednocześnie zostanie skrócona izolacja i kwarantanna dla współdomowników do siedmiu dni. I to rozwiązanie weszło w życie piętnastego lutego. Tak ta kwestia ma wyglądać. Co więcej, proszę Państwa, rozpoczynamy analizę zmian w kodeksie pracy. Zmian, które wiążą się z wejściem, z przyszłym wejściem w życie dyrektywy Work-Life Balance. Czekamy na konkretne rozwiązania w tym zakresie, ale wiemy między innymi, że umowa o pracę na czas określony będzie mogła być wypowiedziana tylko za podaniem przyczyn. I to jest bardzo duża nowość, to jest wręcz rewolucja, jeżeli chodzi o rozwiązywanie stosunku pracy na czas określony. Być może obejmie to również nauczycieli. Tutaj też będzie wymagana konsultacja związkowa. Do tej pory nie była i to jest jedna z nowości, która ma wejść w życie pierwszego sierpnia. Tu zachęcam również do zapoznania się z tym tematem na łamach portalu oświatowego. No i ostatnia z nowości, planowane zmiany w emeryturach pomostowych. Akurat to dotyczy wąskiej grupy pracowników oświaty, ale jednak może ich dotyczyć. Chodzi przede wszystkim o nauczycieli takich placówek jak zakłady poprawcze, młodzieżowe ośrodki socjoterapii czy młodzieżowe ośrodki wychowawcze. Osoby takie mogą skorzystać z emerytury pomostowej. To nie jest świadczenie kompensacyjne, to jest inny rodzaj emerytury. Niektórzy pracownicy niepedagogiczni z przeszłością, w, w, która wiązała się z pracą w trudnych lub w warunkach, w warunkach szczególnych lub w, w szczególnym charakterze. Jeżeli takie osoby w przeszłości tak pracowały, to też mogą się zastanowić nad emeryturą pomostową. Jedną ze zmian ma być możliwość przejścia, czy ubiegania się o emeryturę pomostową przed rozwiązaniem stosunku pracy. I o tym też piszemy w portalu oświatowym. Dziękuję bardzo.